A jak wyobrażasz sobie swoje studia?
Chciałbym studiować w dużym mieście. Chciałbym, żeby moja uczelnia była blisko centrum. W ogóle, żeby wszystko było na miejscu. Biblioteka, basen, stołówka. Chciałbym poznać ludzi z różnych zakątków świata.
Hey, wie geht's?
Chciałbym, żeby na mojej uczelni prężnie działały organizacje studenckie, żeby studiowanie było za darmo. Chciałbym odbywać praktyki w różnych renomowanych firmach i zdobyć zawód przyszłości. Już wiem!
Studiuj na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.